Dobrze, jeszcze jedno nagranie. Tutaj pokazuję Wam paliki przygotowane do wbicia, ale tak naprawdę to nie o palikach jest mowa, tylko o czymś, co jest dla mnie szczególnie ważne. A są to kwiatuszki. <laughs> Wiem, wiem, to może wydać się bardzo infantylne, ale dla mnie takie infantylne to nie jest. Tam jest oczko wodne, dlatego jest woda, wilgoć i tak dalej, dlatego jest ten cały przekop i odprowadzanie tej wody, to wszystko ma jakiś głęboki sens, ale jak wczoraj tutaj byłam, to już to zauważyłam i dzisiaj właśnie przyszłam tutaj z Wami pokazać Wam niezapominajki, które każdy z Was przynajmniej raz w życiu widział. To są szczególnej urody kwiatuszki. Są takie piękne i takie wdzięczne i w ogóle, nie wiem, no świat bez zapominajek nie byłby po prostu moim <laughs> światem. A ja je kocham jeszcze z jednego powodu, bo kolor ich, kolor tej niezapominajki to jest kolor oczu mojej babci. I to jest kolor oczu. Czasami Jędrka. Jędrek ma takie troszeczkę bardziej, no jeszcze inny odcień, no ale moja babcia miała oczy niezapominajkowe i zawsze uważałam, że te kwiatuszki to jest takie zwierciadło <laughs> jakby odbicia oczu, czyli źródła jej duszy. Okej, to zabrzmiało górnolotnie, ale trochę jest to związane z tym, jak ja postrzegam świat. To znaczy, że zawsze wydawało mi się, że przyglądamy się w czyichś oczach i dostrzegamy tam pewną prawdę. I na przykład, jeżeli to są dobre oczy, takie, ta dusza jest taka, no, przepełniona miłością i zna swój kierunek, to oczy takiej osoby po prostu mają w sobie wewnętrzne światło i ta osoba zawsze ci powie coś, co cię po prostu zbuduje, wesprze. I to są tak zwane dla mnie takie zwierciadła źródła, po prostu. I takie właśnie oczy niezapominajkowe miała moja babcia, która zawsze patrzyła na mnie i mówiła: Madziu, jesteś dobra, kochana. I tysiąc pięknych słów dostawałam od mojej babci, takich słów, które można tylko po prostu sobie wcierać w siebie i się nimi po prostu balsamować, bo to są mniej więcej taki balsam na duszę, takie słowa od kogoś. I oczywiście są osoby, które nie mają w sobie, mają w sobie światło, ale nie dotarły jeszcze do tego światła. I to są osoby, które patrzą na innego człowieka z ogromną ilością oceny, deficytem swoim. I ja to nazywam takie właśnie Zmącone zwierciadła. Że to są osoby, które przeważnie niechcący albo chcący, intencjonalnie lub nie, wbiją szpilę. I wtedy słyszysz od takiej osoby, ale utyłaś, ale masz włosy nieułożone, o, farbujesz, ale masz siwe. Albo inne takie historie, które gdzieś tam zostawiają tylko i wyłącznie przykrość i zranienie. No i przeważnie jest tak, że jeżeli ktoś nie ma tego przepracowanego, to znaczy w sensie każdy, jeżeli coś mówi, to tak naprawdę mówi o sobie. Więc to jest wiadomo, że jeżeli ktoś mówi, zwraca uwagę nadmierną na wygląd drugiej osoby, to znaczy, że sam ma z tym problem. Ale są osoby wrażliwe, które tego dokładnie nie wiedzą i biorą to wszystko do siebie. Słuchajcie, kończąc ten wywód przydługi, chcę wam pokazać owieczki, ale bardziej niż owieczki. Kto tu z nami przyszedł?
Dobry.
Kto tu przyszedł?
Jestem na pięknym miejscu.
To jest babcia, to znaczy mama.
Jest cudownie, jest uroczo, słońce, pogoda dopisuje.
O, szelka.
Piękny,
No widzę.
piękny czas. Chyba tak.
Dobrze, bo tu babciu, przepraszam, bo tu przelcia pobiegła i tak się zdekoncentrowałam.
Okej, super, podoba mi się.
Mówię babcia, bo to jest moja mama, mama Halina. I mama jest babcią dla moich dzieci, ale mama tutaj przyczłapała. Co ty, mamuś, masz szczaw?
Tak, liście szczawiu.
Będziesz gotowała coś z niego?
Myślę, że coś wymyślę. <laughs> Myślę, że coś wymyślę.
A to kto to jest? Kto to jest? Przedstaw się, uszatku. To jest Lila. Lila.
Też przyczłapała.
Pokaż mordeczkę, pokaż, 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 jakim ty jesteś cudowny. Bozie, tak, to jest Lila z uszkami jak motylek. <laughs> Też tutaj z nami jest.
No jest pięknie, jest cudowny tutaj, cudowne miejsce, cudowny klimat, piękna pogoda. Wszystko służy, cała dobra energia, to wszystko wpływa na to, co tu jest. Jest pięknie, uroczo, bajkowo, sielankowo. Pozdrawiam z pięknych, malowniczych Bieszczad.
Mama. Mama się tutaj wychowała, urodziła. Mama zna tutaj każdy krzaczek i tam kiedyś właśnie stał pierwszy dom mojej mamy. I jest mi niezmiernie miło i mam teraz, uwaga, wzruszenie, że mogę tutaj przyjść z mamą i pokazać mamie, że ta ziemia żyje i że my staramy się zrobić wszystko, <laughs> żeby było to życie.
Pięknie.
No i moja mama może nie ma niezapominajkowych oczu, jak miała moja babcia. Moja mama ma orzechowe oczy, ale one też mają źródło. To są też dobre oczy, takie, które zawsze powiedzą dobre rzeczy, dobre słowa, kiedy jest ciężko i jest po prostu moją mamą. Najukochańszą, jaką mam. No, dobra, <laughs> tam jest Jola. Słuchajcie, kończę do szybkiego.